I teraz w pana spektaklu Mars pojawia się jako pewna, pewna metafora, czy kosmos jako pewna metafora. Do której z tych, z tych tez, spojrzeń jest panu bliżej, jako współautorowi scenariusza i reżyserowi tego spektaklu? Tu jest mikrofon, już podaję. Kosmos nie jest dla nas, czy kosmos to jest takie miejsce, w którym dopiero możemy poznać siebie?
Nie wiem, nie umiem odpowiedzieć na to pytanie, bo chyba to nie jest nasza perspektywa tego przedstawienia. No bo z jednej strony jest niby tak, że rzeczywiście mówi się, że, za, że w dwa tysiące pięćdziesiątym roku na tyle przeludnimy naszą planetę, że będziemy mieć poważny problem z wyżywieniem wszystkich jej mieszkańców i jeśli niczego nie zmienimy w kierunku rozwoju tej cywilizacji, którą tutaj powołaliśmy do życia, no to praktycznie ta nasza żywicielka Ziemia nas odrzuci w którymś momencie i będziemy musieli naprawdę poszukać innych miejsc, gdzie będziemy próbować to nasze życie, które zostało nam dane, podtrzymać. Mars jako ta planeta najbliższa Ziemi wydaje się w sensie przynajmniej technologicznym kierunkiem pierwszym do tego, żeby poszukiwać nowego miejsca dla nas, nowego domu dla nas. Natomiast wymyśliliśmy sobie, że właśnie ta figura zasiedlenia nowej planety, zbudowania całego porządku od nowa ma być próbą podjęcia, postawienia siebie w, w najbardziej z, z możliwych radykalnym, radykalnym geście przemiany. To znaczy nas nie interesuje kosmos, nas interesuje, nas w tym spektaklu interesuje człowiek, jaki on jest i gdyby rzeczywiście dostał szansę drugiego życia, bo wydaje mi się, że to jest, to jest coś podstawowego w, w tym, w tym, w tej, w tym wyobrażeniu o skonstruowaniu nowego życia w innym miejscu, gdybyśmy dostali drugie życie, czy umielibyśmy je przeżyć lepiej, mądrzej, czy cywilizacja, czy w ogóle porządek jakiś, który byśmy tam założyli, mógłby być lepszy, czy, czy, czy tonący mieszkaniec Ziemi jest w stanie sam siebie z topieli wyciągnąć za włosy i przenieść się w inne miejsce, ratując siebie i powołać na bazie swoich doświadczeń i siebie samego kogoś lepszego, kogoś innego. I ci nasi bohaterowie wyprawy na Marsa są postawieni właśnie wobec takiej sytuacji, próby zdobycia w sobie kogoś nowego, lepszego, piękniejszego, kogoś, kogoś zgubionego w tych okolicznościach obumierającej dookoła nas Ziemi. Więc właściwie kosmosu w naszym spektaklu nie ma. To jest mój kosmos. Ja i mój, i kosmos moich marzeń, i kosmos mojego pragnienia. To jest perspektywa.